Gus, Kim Holden. Niech was nie zmylą pozory. Ta książka nie jest tą samą historią Promyczka opowiedzianą z perspektywy Gusa, lecz to jej kontynuacja. Tym razem autorka pozwala czytelnikowi spojrzeć na część wydarzeń z poprzedniego tomu oczami chłopaka i razem z nim przeżyć żałobę po stracie jego ukochanej przyjaciółki. I co najważniejsze, śledzić dalsze jego losy. Historię Gusa poznajemy w momencie, gdy jego przyjaciółka Kate umiera. Obserwujemy, jak chłopak z dnia na dzień popada w ruinę, nie mogąc pogodzić się z utratą bliskiej mu osoby. Zaczyna pić bez umiaru, wpada w towarzystwo, przez które zaczyna brać narkotyki, sypia z kim popadnie. A wszystko to z myślą, że uda mu się chociaż na chwilę zapomnieć o bólu, który odczuwa w sercu. Wszystko trwa aż do momentu, kiedy na jego drodze staje tajemnicza, skryta i, jak mu się na początku wydaje, mało rozrywkowa dziewczyna o imieniu Scott. Ich drogi splatają się na dłużej, dzięki czemu z dnia na dzień coraz lepiej się poznają i z początkowej niechęci do siebie powstaje uczucie. Razem z Gusem przechodzimy przez jego etapy żałoby i godzenia się z rzeczywistością. Ale również obserwujemy, jak szuka szczęścia i nadziei w każdym kolejnym dniu swojego życia. Jak z pierwszej książki pani Holden wiemy, autorka bardzo lubi budować napięcie w swoich powieściach i tajemnice skrywane przez ich bohaterów odkrywać przed czytelnikiem stopniowo. W tej pozycji również tego nie zabrakło. Powoli poznajemy tajemnice Scott, jej przeszłości oraz rodziny, co sprawia, że czytelnik chce jak najszybciej poznać treść kolejnych stron. Oprócz nowych, interesujących i różnorodnych postaci, które zapadają w pamięci na długo i dzięki którym cała historia staje się kompletna, wracają bohaterowie poznani w Promyczku, co jest świetnym zabiegiem, ponieważ czytelnik ma wrażenie, że spotyka dawno niewidzianych przyjaciół i dowiaduje się, co u nich aktualnie słychać. Książka niejednokrotnie wywołała na mojej twarzy uśmiech. Niejednokrotnie zawstydziła mnie opisami intymnych zbliżeń, nieraz popłynęła mi łza po policzku, ale również kilka razy udowodniła, że w życiu zawsze trzeba mieć nadzieję i warto cieszyć się każdym dniem.
Słyszałam wiele opinii, że Gus bardziej przypadł do gustu czytelnikom niż pierwszy tom. Osobiście nie przyłączam się do tego stwierdzenia. Wciąż jestem pod wrażeniem Promyczka i uważam, że to właśnie on skradł moje serce i to tamta historia była mi bliższa. Nie wiem, czy to kwestia tego, że Gus jest napisany w innym stylu, który trochę mniej do mnie przemawia, czy dlatego, że historia Kate bardziej wpłynęła na moje uczucia i bardziej się z nią utożsamiam. Niemniej obie książki są wspaniałe i obie serdecznie polecam. Gus to idealne lekarstwo na złamane serce po lekturze Promyczka. To on je poskleja i tchnie znów w czytelnika promyczek nadziei.